Typowa wiosna. Znów jestem w lesie, tym razem przyjechałam tu na moim śmiesznym rowerku. Napisałam kiedyś o nim tekst, jest on zalinkowany w opisie pod filmem. Ale nie o tym miałam. Chciałam Wam dziś pokazać, że się nie spieszę i przyszłam tu się wychillować, albo bardziej po polsku uspokoić, albo zrelaksować. I odkryłam, że odkąd przestałam się spieszyć i odkąd nie patrzę tak często na zegarek, to żyje mi się łatwiej i w moim życiu jest znacznie mniej stresu. Więc oto jak może wyglądać życie, kiedy żyje się trochę wolniej. Kiedyś na blogu Hands Free Mama pojawił się tekst, który był bardzo popularny w internecie. Napisała go blogerka, która dzięki swojej kilkuletniej córeczce odkryła właśnie, że kiedy się człowiek nie spieszy, to można się bardziej cieszyć życiem. I ja to też odkrywam na co dzień. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie są dla siebie niemili, na przykład w korkach, wrzeszczą na siebie kierowcy wzajemnie. Przecież to, że poczekasz, ustąpisz komuś, to sprawi po pierwsze, że ty też się lepiej poczujesz, ten ktoś się lepiej poczuje, będzie mu miło. No i dotrzesz na miejsce ile później? Minutę, dwie? To nie robi zbyt dużej różnicy. Lepiej się cieszyć tym, co jest teraz, niż spieszyć do czegoś, co będzie za godzinę, dwie, za tydzień, za rok. Bo życie jest po to, żeby żyć, a nie po to, żeby żyć później. Zauważyłam też na przykład, że panie ekspedientki w sklepach bardzo się spieszą, żeby mnie obsłużyć. I kiedy im powiem, mi się nie śpieszy, spokojnie, to one od razu robią jakiś taki większy wdech i jest im łatwiej. Nawet się uśmiechają. Więc jeżeli się wyeliminuje pośpiech ze swojego życia, naprawdę jest łatwiej.
Ja czuję, że dziś jest fajny dzień. Niekoniecznie muszę czekać na to, co będzie jutro, pojutrze. Jeśli umrę dziś, to pomyślę, to był fajny dzień. Niczego nie żałuję. Ludzie na łożu śmierci najczęściej żałują tego, że nie spędzali więcej czasu z rodziną, albo właśnie nie robili rzeczy, które im po prostu sprawiają przyjemność, tylko ciągle gdzieś pędzili, nie wiadomo w pogoni za czym. Ja o tym dosyć często myślę i tym staram się też na co dzień kierować. Więc żyj chwilą, carpe diem, seize the day, czyli chwytaj dzień, bo seize to chwytać albo schwytać. Slow motion to w zwolnionym tempie, dosłownie slow to wolny, a motion to ruch, czyli wolny ruch. No i nie spiesz się to take your time, czyli dosłownie jakby weź swój czas. I życzę Wam, żebyście to mówili i robili jak najczęściej. Do następnego razu.